Pani mecenas, klasa czy obciach? Umowa na tak zwaną gębę, czyli bez papierków.
Obciach. Przy sporze nic nie udowodnisz. Klasa to umowa pisemna, która zabezpiecza Twoje interesy.
Ustalenie sześćdziesięciodniowego terminu płatności za wykonanie usługi.
Obciach dla Twojej płynności finansowej. Musisz dbać o swoje interesy i skracać terminy.
Unikanie płacenia podatków.
Obciach i duże ryzyko. Nie płacisz podatków, urząd zajmie Ci konto i ściągnie wszystkie pieniądze, które na nim się znajdują.
Zablokowane konto.
Obciach i paraliż dla Twojej firmy, ale jest to problem do załatwienia. Skonsultuj się z nami, a my pomożemy odblokować Ci konto i złożyć wniosek o rozłożenie na raty.
Nie opłacasz podatków oraz zusu.
Obciach. Długi rosną w lawinowym tempie. Klasa to profesjonalne negocjacje z urzędem, zanim będzie za późno.
Korzystanie z cudzych zdjęć.
Obciach. Narażasz się na roszczenia o naruszenie praw autorskich, ale jest to problem do rozwiązania. Ureguluj licencję.